Witajcie. Pierwsze spotkanie Silesii Szymanów o ligowe punkty w tym roku było rozgrywane w ramach czternastej kolejki sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego dwudziestego piątego. W niedzielę szesnastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku punktualnie o jedenastej sędzia Tomasz Soja gwizdnął po raz pierwszy, rozpoczynając mecz Silesii Szymanów z Unią Wrocław. Jesienią górą była Silesia i w rewanżu gospodarze chcieli ponownie zainkasować trzy punkty. Mecz rozpoczął się jednak od doskonałej sytuacji dla gości i można się tylko zastanawiać, jak już na samym początku meczu nie padła bramka dla gości. Z czasem coraz groźniej było pod bramką Unii, ale aż do dwudziestej minuty licznie zgromadzeni na Silesia Arenie kibice nie zobaczyli bramek. W dwudziestej minucie prawdziwą bombą popisał się jednak Michał Osowski, który strzałem z ostrego kąta przymierzył pod poprzeczkę bramki, której strzegł Maksymilian Ogonowski. Dośrodkowaniem w tej akcji i kolejną asystą w sezonie popisał się Arkadiusz Woźny i było jeden do zera. Kilka minut później po raz drugi wychodzącego na czystą pozycję Osowskiego sfaulował nie mogący sobie poradzić ze skrzydłowym Silesii obrońca gości Sebastian Świrski. W konsekwencji sędzia po raz drugi pokazał zawodnikowi Unii żółty kartonik, co było jednoznaczne z odesłaniem obrońcy gości do szatni. Wydawało się, że Silesia grając w przewadze będzie spokojnie kontrolować mecz, co potwierdzała bramka z trzydziestej siódmej minuty. Z autu w pole karne piłkę wrzucił Michał Jaworowski, a zupełnie niepilnowany Rafał Długosz dołożył głowę i z najbliższej odległości skierował piłkę do siatki gości. dwa do zera. Jednak tuż przed przerwą nieporozumienie bramkarza gospodarzy Wojciecha Misia i obrony Silesii pewnie wykorzystał Dawid Stachurski, zdobywając tak zwaną bramkę do szatni. I do przerwy było już tylko dwa do jednego dla gospodarzy. Sześć minut po przerwie znów Michał Osowski trafił idealnie przy słupku, wykorzystując dośrodkowanie Piotra Ryła, którego wcześniej uruchomił Jaworowski. Grający w dziesiątkę goście nie zamierzali jednak składać broni i w sześćdziesiątej trzeciej minucie ponownie zdobyli kontaktową bramkę. Jej autorem był Kamil Kalinowski i znów gospodarze nie mogli być pewni wygranej. Na szczęście dla Silesii w osiemdziesiątej piątej minucie Beniamin Wiórko po kombinacyjnej akcji z Marcinem Zygmuntem wpadł w pole karne i strzelił na tyle mocno, że piłka wpadła do siatki pomimo interwencji Ogonowskiego. Obrońca gości próbował jeszcze wybić piłkę z bramki, ale ta przeszła linię bramkową całym obwodem i sędzia wskazał na środek boiska. Na przestrzeni całego meczu Silesia miała znaczną przewagę, ale pomimo wielu dogodnych sytuacji nie była w stanie jej udokumentować większą liczbą strzelonych bramek. Punkty zostają jednak w Szymanowie i przed kolejnym ligowym spotkaniem, które również odbędzie się na Silesia Arenie, Szymanowianie pozostają niepokonani na własnym boisku. Na pewno na treningach w tym tygodniu zawodnicy Silesii będą ćwiczyć wykorzystywanie dogodnych sytuacji, bo dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku również o jedenastej poprzeczka zostanie zawieszona bardzo wysoko.
Do Szymanowa przyjedzie mający apetyt na awans do A-klasy wicelider Vamos Wrocław. Czy to będzie mecz wiosny w Szymanowie? Dowiemy się już za kilka dni. Do zobaczenia.